Gdybyś to tak samo zrobił, to bym, z, nie wiem, no zesrałbym się co nie na streamie. Takie, czekaj, Pampers do wymiany.
Srobię się.
Taki, czekaj. Ty, ciekawe czy są gamingowe te pampersy, co nie?
Ty nie masz co tu gadać, no?
Nie.
Gamingowe pampersy, no tego jeszcze nie było.
Człowieku, jak gdyby Razer takie z, z tymi <laughs> z LEDami zrobił. <laughs> Świecący się pampers.
Gamingowe pampersy.
Na start zaczyna ci się świecić. <laughs> Co jest? Zrobił mi beret. Pampers Razera.
No, żeby w ogóle działał, <laughs> trzeba podłączyć ładowarkę do...
Granie już nie było. U S B podłącza. Granie nie było już nigdy jeszcze takie przyjemne. Kup Pampersa, Razer. A. Niech moc i kupa będzie z tobą.
Są orby.